Że swoich podatków jest to finansowane, tak? Od kandydata, finansowana kandydata, kampania kandydata, na którego kompletnie nie chcesz głosować, tak?
Co? Teraz nie, no bo teraz będą za bandytów, nie? Ale to nie chodzi o to, czy chce, czy nie chce. Ale laptop jest dzisiaj pracuje, tak?
Ale no.
Porozdawaj, właśnie.
Tutaj mamy przykład, jak ludzie są przewożeni na marszy pana Komorowskiego. Dużego zainteresowania nie ma, chyba że się zapłaci po 400 zł na głowę. Proszę, ludzie są sprowadzani. Prawdziwe tłumy. Prawdziwe tłumy. Spontanicznych ludzi.